Się zawodowo taką częścią kultury zachodniej, która ma tysiąc ileś lat, tysiące lat i tak dalej, więc mam inklinację do cofania się trochę wstecz i postanowiłem to wykorzystać. Stąd ta pisownia taka, która trochę jest przewrotna i trochę tutaj charakteryzuje ten tytuł. O tym za chwilę powiem. Kuryer Toruński to jest pół roku temu, 4 lutego zaistniał jako strona na Facebooku. I to jest jakby główna forma jego istnienia również obecnie. W zamyśle jest to, tak jak w tytule prezentacji, filtr informacji, to też taki trochę prowokacyjny tytuł. Nic innego jak serwis informacyjny, lokalny serwis informacyjny. Można powiedzieć, cóż nowego, mnóstwo jest takich, wszyscy, wielu, wielu próbuje to robić. Postanowiliśmy i my stworzyć swój własny projekt. Serwis, który informował o bieżących wydarzeniach, o życiu kulturalnym, o nurt w tej chwili no, w życiu miasta. Tak, to kulturoznawcy mają taką specjalną teraz dziedzinę badań, studia miejskie. Więc w życiu miasta różne zjawiska społecznościowe, nawet nie tyle społeczne, co społecznościowe są ważne i to jest jakby główny punkt uwagi kuriera. Oprócz tego no, postanowiliśmy również umieszczać tam różne ciekawostki, różne stare zdjęcia na przykład, różne informacje. Jednym z takich najbardziej popularnych postów w tej półrocznej historii były na przykład zdjęcia z budowy mostu kolejowego, które znaleźliśmy w archiwum Uniwersytetu Technicznego w Berlinie. Okazało się, że jest tam cała dokumentacja z budowy mostu kolejowego. Zamieściliśmy link na naszej stronie facebookowej i nagle okazało się, że wszystkie trzy strony prowadzone przez Urząd Miasta, czyli Orbi Torun, Mój Toruń i chyba jeszcze Kulturalny Toruń, tak, zamieściły link i nagle no, zasięg kuriera skoczył, bodajże to wtedy przekroczyło 5000 na początku zupełnie, był drugi miesiąc istnienia strony, i 5000 osób zajrzało na tę stronę, to był taki dosyć duży sukces. No, kurier oczywiście odwołuje się, ten tytuł i ta nazwa odwołuje się do formy gazety. Tak, kurier to słowo mam, nie byłbym wykładowcą, gdybym sobie nie pozwolił na małą dygresję językoznawczą. Dwa hasła są w słowniku. Kurier to jest ktoś, kto dostarcza przesyłki, kurier to jest też gazeta, jest to osobne słowo. W związku z tym do tej tradycji, do tej formy gazety nawiązuje ten tytuł. Nawiązuje też no, to logo, powielony tytuł wielokrotnie, który, no, rzecz, która ma markować jakieś nawiązanie właśnie do tradycji poligraficznej. Ten tytuł też nawiązuje, to może niektórzy wiedzą, ale przed II wojną światową największa polska gazeta nazywała się Ilustrowany Kurier Codzienny. Właśnie tak jest pisane. Pozwoliłem sobie takie zdjęcie przynieść. To są żołnierze generała Hallera wjeżdżający do miasta, akurat na tle szyldu ilustrowanego kuriera codziennego. Nie dziwi to dlatego, że zdjęcie pochodzi z archiwum ilustrowanego kuriera codziennego. Olbrzymie archiwum fotograficzne się zachowało, które udostępnia Narodowe Archiwum Cyfrowe. Można tam sobie różne zdjęcia również z Torunia oglądać i z nich korzystać. A więc jest Kuryer Toruński, w którym znajdują się bieżące informacje o życiu kulturalnym i społecznościowym przede wszystkim, ale nie tylko, ponieważ no, istnieją również strony tematyczne, czy może lepiej byłoby może powiedzieć branżowe. To może być interesujące dla Państwa. Otóż jest również w formie stron na Facebooku parę stron właśnie takich, które dotyczą no, konkretnych zainteresowań. Jest strona Kuryer Toruński Moto, jest strona, no powiedzmy to wnętrzarska, bo to jest jakby główny temat, Kuryer Toruński Domy i Wnętrza i Kuryer Toruński Podróże. Te strony były pomyślane jako platformy, takie, które mogłyby służyć środowisku lokalnemu w danych branżach. Przy okazji, to takie ciekawe spostrzeżenie, przy okazji okazało się, że ta aktywność na Facebooku firm toruńskich jest stosunkowo mała. No, na przykład kiedy pojawiła się strona motoryzacyjna, okazało się, że na przykład no nie wszystkie salony samochodowe w Toruniu mają swoje strony na Facebooku, a niektóre mają na przykład, a w ogóle z nich nie korzystają, bo gdzieś tam strona została założona, są 2-3 posty umieszczone i ta w ogóle ta strona nie funkcjonuje i właściwie jest pewnego rodzaju antyreklamą. Najlepiej, jeśli o to chodzi, jest w branży podróży turystycznej, dlatego że rzeczywiście toruńskie biura podróży regularnie z Facebooka korzystają i to jest taka strona, to też mogą Państwo sobie zanotować, bo to jest codziennie aktualizowana strona z aktualnościami z toruńskich biur podróży. Tak, aktualne promocje, które znajdują się na stronach facebookowych toruńskich biur podróży, znajdują się raz dziennie również na tej stronie Kuriera Toruńskiego Podróże. Jeśli chodzi o zasięg, w tej chwili <clears throat> Kuryer Toruński sam ma prawie 240 fanów. Tak? To jest mało, dużo, można różnie do tego podchodzić, ale ważne jest to, ponieważ no, oczywiście Facebook daje możliwość wglądu w to, kto jest tym fanem, kto jest tym odbiorcą, kto jest tym czytelnikiem. I to jest bardzo interesujące, dlatego że wygląda na to, że są to generalnie osoby, które aktywnie w mieście działają właśnie w życiu kulturalnym, społecznościowym, które są animatorami życia miejskiego. I ta liczba, która może nie jest powalająca w porównaniu, nie wiem, z innymi tytułami prasowymi na przykład, które na Facebooku mają znacznie więcej czytelników i odbiorców, ona też bardzo jest taka selektywna. Natomiast jest oczywiście ten zasięg tygodniowy, on oczywiście się waha, ale oscyluje wokół w tej chwili 1000 osób tygodniowo, które zaglądają na tę stronę, które czytają treści tam zamieszczane. Mówimy o samym Kurierze Toruńskim. W sumie te strony tematyczne to jest kolejnych około 100 osób, tak zwanych fanów. No i to się przekłada proporcjonalnie na jakąś zasięg taki efemeryczny, taki jedno, wielorazowy, ale bez kliknięcia tego lubię to na stronie. To jest takim dużym, wydaje mi się, sukcesem, że w tym krótkim czasie udało się kurierowi zaistnieć właśnie w mieście. To znaczy, że ten tytuł został zauważony przez instytucje, przede wszystkim instytucje kulturalne, co się przejawia w tym, że one zwracają się do nas o patronat medialny. I są takie instytucje, z którymi stale współpracujemy. Tutaj na przykład tych patronatów zebrało się już sporo, ale no tutaj wybrałem dla Państwa jakąś taką grupę. Z klubem NRD współpracujemy regularnie, podobnie jak z klubem Carpe Diem. Tutaj mamy jakby stały patronat już niektórych imprez cyklicznych. Byliśmy na przykład patronem koncertu Mariusza Lubomskiego w ramach festiwalu Pierwszy Kontakt. No a teraz to jest taki jak dotąd największy patronat medialny. Czad to jest cykliczna impreza organizowana przez Toruńską Agendę Kulturalną. Co czwartek wieczorem na scenie letniej na rynku staromiejskim mogą prezentować się debiutanci. Potem można głosować na nich na stronie internetowej przez całe lato. A więc to jest taki no, duży patronat w tym sensie też, że wymaga od nas regularnego umieszczania informacji o właśnie wykonawcach, linków do strony, gdzie można głosować i tak dalej, i tak dalej. To robimy. No i oczywiście patronat medialny jest jedną ze najskuteczniejszych form promocji mediów jakichkolwiek, dlatego że oczywiście na tych wszystkich plakatach logo kuriera, tutaj może one to w ogóle w tym formacie jest mało widoczne, a nie widać też całkiem, ale jest tutaj też zamieszczone po lewej stronie. Proszę Państwa, co dalej? Jakie mamy plany na przyszłość? Otóż w najbliższej przyszłości planujemy uruchomić zarówno wersję, pracujemy nad tym, zarówno wersję drukowaną, jak i portal internetowy właśnie pod tym tytułem Kuryer Toruński. Co jest może o tyle istotną informacją, że oczywiście będzie to również platforma, na której będzie można się skutecznie, mam nadzieję, promować. Można to już robić oczywiście obecnie, korzystając właśnie czy to z tych różnych branżowych stron, czy to właśnie no, aktywnie działając na stronie, na tej osi czasu, która jest dostępna i tak dalej, i tak dalej. Ale mogę już zapowiedzieć, że no, powstaje tutaj inicjatywa i powstaje i rozwija się projekt, który ostatecznie, mam nadzieję, doprowadzi do tego, że również ta wersja papierowa, która jest no, cały czas istotna, myślę, że będzie, bo media drukowane no, mają przyszłość i nie jest to tylko wynik, przejaw mojego przywiązania do książki drukowanej do papieru, ale wydaje mi się, że zresztą chyba na to wygląda, że one pozostaną istotnym elementem działalności mediów. Jak i również no, strona www, portal internetowy, on również jest w opracowaniu. Zachęcam, proszę Państwa, do wszelakiego kontaktu. Tak? Kurier ma już swoją formułę, pracujemy nad formami różnymi, ale no, jesteśmy otwarci na wszelkie formy współpracy. Jest taka powieść Mario Vargasa Llosy, Ciotka Julia i Skryba. Tam bohater, który jest młodym dziennikarzem, mówi o sobie: miałem pracę, może nie najlepiej płatną, ale o dumnie brzmiącej nazwie, dającej trudne do przewidzenia możliwości. I właśnie trudne do przewidzenia możliwości w branży medialnej jakoś rzeczywiście są bardzo kuszące. To, że się tu spotykamy, to, że za chwilę będziemy, mam nadzieję, mieli okazję rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest właśnie, no, to są te okoliczności i te możliwości, które właśnie branża medialna tworzy. Branża, w której właśnie tym tytułem próbujemy no, nieśmiało zaistnieć. Zachęcam zatem do kontaktu. Tu jest nasz adres mailowy kuriertoruński@gmail.com, tak? Na razie tak on w tej chwili brzmi. I oczywiście zachęcam również do odwiedzania kuriera na Facebooku, do lubienia naszej strony, do polecania i do aktywnego z niej korzystania. To znaczy, no, wiemy, że Facebook jest miejscem, gdzie można prowadzić taki interaktywny dialog. W związku z tym do tego również zachęcam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo będę wdzięczny za wszelkie pytania.
Ja mam pytanie.
Tak.
Czy byłby Pan skłonny objąć patronatem medialnym naszą akcję Mission Torun?
Znakomicie. Ale właściwie to już nawet robimy, bo
<laughs> Może oficjalny patronat medialny jeszcze nie istnieje, ale tak, ale nie, rozmowy w kuluarach już były i promowani też byliśmy, tak, także
jeszcze nie istnieje, tak, ale już były, tak.
Ja widziałam dzisiaj, oczywiście widziałam, dlatego chcę zaproponować, żeby może to oficjalnie zrobić.
już, tak, myślę, że oficjalnie, tak, na pewno to dopniemy, tak, <laughs> panie prezesie.
Z wielką przyjemnością, to jasne. Dopniemy oczywiście. Nie? <laughs>
<laughs> Ja mam, Mariusz, takie pytanie.
Tak.
Skąd pomysł na taką nazwę, Kuryer Toruński? Mówili, że tutaj jakieś tradycje są.
Tak. To znaczy, to jest z jednej strony spontaniczny pomysł, z drugiej strony on jakoś wielostronnie jest uzasadniony. To znaczy właśnie ja myślę, że to słówko kurier, to, tak pisane, ono zwraca uwagę na to znaczenie, że to kurier gazeta, prawda, a nie kurier Tak jak przesyłki są kurierskie na przykład. Właśnie no, z drugiej strony to też markuje jakąś taką, no takie odwołanie się do tradycji, tak? Do tej tradycji prasowej, medialnej i tak dalej, i tak dalej, która jest tak, i też wyróżnia, tak wyróżnia. Wydaje mi się, że przez to ten tytuł jest może odrobinę mniej banalny, ale mam nadzieję, że nie utrudnia odbioru, tak?
Mhm.
To znaczy, że nie jest, bo ja mam skrzywione, dużo czasu spędzam ze starymi tekstami i mogę mieć trochę skrzywiony odbiór i to w ogóle nie, właściwie no tak jest napisane. Taki wierszyk był kiedyś w Warszawie na początku XIX wieku, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, skąd się wzięła pisownia przez i, że na początku była w ogóle dziwaczna i jednym z pierwszych promotorów był Staszic i taki wierszyk powtarzano z naszym księdza Staszica, co z ojca zrobił ojca, bo no, strawny, czy też może no, Państwo widzą kurier, a dlaczego tak, a co to, jak to przeczytać i tak dalej. Więc
Ja ciekawa jestem opinii Poli, która siedzi, jest molem książkowym, więc <laughs> nie jedno już przeczytała.
Całe dnie spędzam w bibliotece.
Tak, dokładnie.
Z racji zawodu.
Z racji zawodu pracuję w Bibliotece Uniwersytetu
świetnie.
Przyciąga, przykuwa, zapada w pamięć, to jest chyba lepszy wybór niż pisany ten wyraz przez i.
Tak, właśnie. Zresztą jak Państwo zobaczą, tak, w tym namingu, tak jak to się teraz nazywa, różne gry słowne są bardzo popularne, to znaczy takie właśnie pisanie, powiedzmy z jakimś błędem ortograficznym, tak żeby słówko znaczyło coś innego, bo się je jakoś czyta, tak, albo nie wiem, tak jak, nie wiem, pisanie for you przez 4 na przykład, albo coś takiego. Zawsze, zawsze jakaś anomalia w wyrazie, to może też warto powiedzieć, jak Państwo mają startupy i zakładają swoje firmy. Jakaś anomalia w nazwie, ona zawsze przykuwa uwagę, tak? Jak jest coś, nie wiem, literę odwrócimy do góry nogami, to automatycznie nasze logo jest 10 razy bardziej widoczne, bo od razu, prawda, na przykład kierowcy to od razu tak patrzą i powodują wypadek. Ale <laughs>
Stąd nasza nazwa Mission Torun, prawda?
Toruń, właśnie, tak.
Więc
Ona jest bardzo znakomita właśnie, bo ona właśnie jest dwuznaczna, tak? Samo to, że trzeba się zastanowić dobrze, jak to przeczytać, tak? Czy Mission Przemijane. Tak.
Gdzie w tej przestrzeni toruńskiej, gazetowej chciałbyś się znaleźć? Czy w tym miejscu, w którym niektórzy przekazują reklamowe gazety na ulicach, czy w jakimś takim bardziej prestiżowym, tak?
Tak, znaczy myślimy o, ponieważ adresa, tak, właśnie, jasne.
Bo konkurencja jest bardzo duża, tak?
Zgadza się.
Mówiłem tutaj o tej liczbie, tak, fanów, która nie jest może zbyt wielka, ale nas satysfakcjonuje i tak dalej. Otóż, ponieważ adresat no, jest adresatem troszeczkę bardziej wymagającym, o może tak, w tym sensie, no, może nie wymagającym, ale no nie jest to medium popularne, które będzie informować o wszystkich zdarzeniach na ulicy na przykład i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym też no, ten plan dystrybucji, jaki tworzymy, on też zakłada raczej dystrybucję w miejscach właśnie prestiżowych, do których ludzie zaglądają, tak?
Bo do kogo ma to trafić przede wszystkim, tak?
Tak, do których tak.
Do takich miejsc jak to miejsce, tak? Żeby sobie kulturalnie poczytać takiego kuriera, czy jadąc w samochodzie, tak?
Właśnie. Tak.
I też mając wszystkie informacje związane z kulturą, ze sztuką, bo tam też wszystko jest.
Jasne. Tak, tak, oczywiście. Znaczy to tutaj no, ta forma facebookowa oczywiście jest siłą rzeczy ograniczona, ale no, myśląc o rozwoju produkcji treści, tak, które chcemy tworzyć, to też myślimy o tym, żeby zainteresować właśnie bardzo konkretną grupę odbiorców, takich, osoby, które zaglądają, nie które dostają przypadkowo coś do ręki i przeglądają, to wyrzucają albo coś takiego, bo tylko właśnie osób, które się interesują, dlatego ta struktura zainteresowania kurierem na Facebooku, ona jest bardzo pod tym względem obiecująca, no bo właśnie tak jak powiedziałem, że są to osoby takie, no, w większości no, od razu wiemy, że nie są to osoby przypadkowe.
Torunia.
Tak jest, to jest na pewno.
Bo wracając do tych zdjęć, czy do tych, o tym mówiłeś w Berlinie i rzeczywiście tam są fajne fotki i można trafić na fajne, unikatowe rzeczy, to jednak wydaje mi się, że taka historia dałaby dużo i przyciągnęłaby dużą rzeszę ludzi, tak?
Tak, i już wiadomo, że te posty właśnie jakieś dawne zdjęcia takie, które są, wiele z nich jest w takim obiegu bardzo, bardzo powszechnym, ale czasami zdarzają się takie rzadkie naprawdę i one wtedy są bardzo popularne, one napędzają zasięg, popularność bardzo mocno, dlatego że rzeczywiście jest duże zapotrzebowanie.
Są miejsca, które nie istnieją, które, no teraz jest temat mostów, tak? Więc ten most kolejowy, któryśmy wyciągnęli, most, który teraz wiemy, że miasto inwestuje w jakąś taką symulację mostu starego drewnianego. Też są stare zdjęcia tego mostu zachowane w różnych miejscach. Więc